Dzień dobry, witamy wszystkich na treningu medialnym przed PLMMA 73 w Ciechanowie. Chcielibyśmy podziękować wszystkim widzom i cieszymy się bardzo, że pan prezydent Ciechanowa jest z nami też. Także zaczynamy trening medialny przed galą PLMMA 73 20 maja, która odbędzie się tutaj na hali Mosir. Na macie w tej chwili jest Szymon Kołecki, za chwilę do niego dołączy Paweł Trybson Trybała i Tomasz Bala. Mamy trzech zawodników tutaj. Za chwilę będzie fajny pokaz. Będzie można zobaczyć techniki, które później zobaczycie 20 maja na gali PLMMA 73.
Tomek, wchodzisz już na trzeciego. Dawaj, dawaj, pierwszy czas. Dawaj, zmiana, od razu, do szyny. Dawaj, dawaj, jedziesz, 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 napieraj, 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 napieraj. Cały czas, cały czas, cały czas, cały czas. Cały czas, cały czas, cały czas, cały czas. Napieraj ten Tomek. Tak, dawaj teraz. Tak, jedziesz, jedziesz. Tak, jedziesz, jedziesz, jedziesz. Żeby go nie zatrzymał, bo to jest czysta walka. Tak. Dobra, dobra, teraz decyzja. Bijesz go. Dawaj, w górę. Tak, i do góry, patrz, patrz, od razu, do góry. Tak, tak, tak. Dobra. I teraz ty wychodzisz. Dawaj, dawaj, jedź. Tak, tak, i od razu, i do góry, i do góry, i do góry. I boki, boki, i do góry, dawaj, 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 dawaj. Tak. Dawaj, i następny, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Tak, dawaj, szybko, do góry, do góry, do góry, tak. Dawaj, dawaj, Ej, dawaj, jedź. Na zmianę, także ty jesteś tej, teraz ty, dawaj. To cały czas, na zmianę, jedno kopnięcie i kolano. I kolano, dobrze, dobrze. Tak, dawaj, od razu, kopnięcie i kolano, dawaj, jedź, ostro, ostro. Tak, tak. Ej, dawaj. Tak, tak. Dobrze, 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 dobrze. Tak, tak. Na dziewczynę patrz. Tak. Ej, i od razu, od razu, od razu. Dobrze. Tak, dobrze, lej, lej. Od razu. Waga robi swoje.
Tak.
Nie, no nie wymyślaj sobie na to. O, no dobra, może być. Może być.
Połączenie boksu, zapasów, brazylijskiego jiu-jitsu, muay thai, wielu sportów walki. Tutaj każdy sport walki może znaleźć swoje miejsce. Także jest to bardzo wszechstronny sport, bardzo zbliżony do prawdziwej walki. <laughs> Bo rzadko bardzo pracuję z mikrofonem, a co dopiero z dwoma. Dawaj to. Trybson próbuje takiej techniki, której nigdy w życiu nie robił i nigdy mu nie wyszła, więc może mu się uda. Prawie się udała, no trochę za dużo luzu, ale niedźwiedź już się boi. No dobrze, to Trybson jeszcze z 5 razy, no pokażę, to musimy doprowadzić do perfekcji. Ła! Także, bo Szymek chce mnie pobić. Także dziękuję bardzo. Zapraszamy wszystkich 20 maja na halę Mosir, gala PLMMA 73. Jeżeli ktoś nie będzie mógł przyjść, można nas zobaczyć w telewizji Puls za darmo. Otwarta telewizja Puls. Dzięki telewizji Puls ostatnio naszą galę oglądało 2 800 000 osób, więc super telewizja PLMMA. Najwięcej gal w Polsce, najbardziej prężna organizacja w Polsce, która zrobiła do tej pory 73 gale. Nikt nie zrobił w Polsce tylu gal. Mamy świetnych młodych zawodników, wielu naszych czołowych zawodników startuje już w najlepszej gali na świecie UFC, także widać, że poziom sportowy jest najwyższy. Dziękuję bardzo, zapraszamy na galę Hala Mosir, godzina 19 na hali Mosir, 20 maja, Ciechanów. Dziękuję bardzo.